Siema, z tej strony Kalus i witam was w pierwszym odcinku z Counter-Strike'a Global Offensive na moim kanale. Jeżeli wam się seria spodoba i będziecie chcieli więcej odcinków, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie jakiś pozytywny komentarz, na pewno mnie zmotywuje do dalszej pracy. Dobra, teraz zacznijmy grać. Hello guys.
Hello.
I go away.
I go mid.
Tak, moja ranga to jest orzełek, zwykły orzełek.
I go B.
Już niedługo powinien być ten w końcu wymarzony orzeł w laurach. No ale dobra, zobaczymy, jak wyjdzie nam pistoletówka. Nice. Zielony to jest kto? Biceps. Z mida zabił. Nie powinniśmy rotować.
One is mid.
Bomb is mid. One apart A. One apart A. I have low HP. Apartments.
Bomb in box.
Chyba zagram defensywnie w CT.
2B.
Very nice. Oj, nie popisałem się na pistoletówce.
Dead palace.
2B guys.
Pomogę mu.
One middle.
Nie, pistolet to nie jest zbyt moja dobra
Very good.
Last middle box.
Good last.
broń.
Middle box.
Zdecydowanie wolę karabiny. No ale czasami jakiś ładny hedzik siądzie. Oj. No trash! Nie, żeby oni nie zginęli przypadkiem. O. No czasami takie ładne głowy wejdą. Już grafikę udało w końcu naprawić. Dobra, coś mogli sobie zagrać. W ogóle wyszedł update do CS, jest jakiś dziwny dźwięk do Bizona. Ale nie będę go kupował nawet, chociaż może. On jest droższy. Dobra, kupię tego Bizona. Zobaczymy ten dźwięk. Flash. Flashaj. Więc jakiegoś spraya puścimy. Co to kurwa jest?
Keep clear.
Jezus, co to jest za dźwięk?
One is middle box.
Palace and ramp.
Two middle, one more.
Jak oni nie dostali w ogóle flashami? I say! One Tetris, one more Tetris. Yeah. Co ja robię w ogóle? Już Messengerem pika. Czekajcie.
One city.
Muszę go wyciszyć.
Dobra, to nasi to odbiją czy nie? Uuu, ładnie. Ninja.
Stay side.
And sandwich, ninja and sandwich, go save. Kurczę, no spieprzyliśmy tą pistoletówkę, ale jak oni moim flashem w ogóle nie dostali? Chyba zginie. A nie, przeżył. Dobra. Go force, guys. Drop me deagle, please. Yellow. Yellow. Chyba nie dropnie. Dobra. P250. No już 60 zabójstw w ogóle na StatTraku. Od nich flesze? Czy to nasze?
Mid.
One Tetris! Dostał tym nade'em, dobiję go.
Pit. To middle.
A denerwuje mnie ten bizon.
Connector.
Connector.
Two big guys, bomb B, you understand, you know.
Mamy się. A is clear. A is clear, let's go B.
Really? I stay 1B, understand? Сука, бля.
Żeby koleś nie zginął. Dobra, skoczymy sobie na galę. Aj, nie wyszło mi teraz. Chyba koleś mnie nie widział. Planting B. Nice.
Nice.
I go aparts.
One forest, one forest. One ups, one forest.
I stay ups. Może mi to...
One very low guy.
Aparts die.
Last very low.
Forest powiedział. Foresta nie ma. Bench! Nice, take AK, please. Ale nie, tego to się w ogóle nie spodziewałem. Green, can you drop me AK? Thank you. Dobra. Zaczynamy zabawę. Podniosę. O, podniosę. Czy to w ogóle taki zasięg jeszcze ma? No bo zagrałem agresywnie. Nie, smoka nie rzuciłem. Jeszcze mi smoke nie wszedł, fuck.
B.
Middle one.
Bomb B.
Dobra, bomba B. Damy flesza. I do Undera zajdę. O nie, nie wpadł. Kurczę. W ogóle mi nic nie siada dzisiaj.
Connect.
Konektor są?
And
No w ogóle terrorystów nie widzę. Ja pierdzielę. W ogóle nikogo nie widziałem. Dobra, może przyjdą teraz ta.
A jeżeli będzie mnie słabo słychać, to napiszcie w komentarzu. Będę musiał w ogóle kupić mikrofon, bo posiadam mikrofon od Razerów. Od Razera mam słuchawki z mikrofonem i bardzo dziwnie słychać ten mikrofon. Muszę go jeszcze poprawić.
B, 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 2 B.
Znowu do B poszli? Jak oni idą dziwnie. Podgłośniłem trochę CS-a. 30. Nie no, to jest śmieszne. Oni poszli B, B jest czyste. Gdzie oni idą? Zaraz parę. A, Palace.
Mid.
Standard.
One side.
Co?
Nice.
Co to było? Jaki spray? One standard. Ja pierdzielę. Jakie banie weszły. Szybki ruch myszką. Lol. Dobra, nie mamy snajpera, może zagram. Digle miałem kupić. No i koleś ma 0, 1, 5. Masakra. Dobra, może wyjdą A. Zrobię sobie one way'a. Zobaczymy, czy za WP coś będę zabijał chociaż. Smoke A. Żeby mi smoke nie zszedł, kurde. Dupa. Smoke City.
Flash A.
One Tetris. One Tetris. Nie! Dobra.
Nice.
Leży ziomek. Palace? Czemu bez?
Maybe palace.
O, rampa.
Ramp last.
Dobra, wyjedziemy typowi. Nie lubię w ogóle tej strony antyterrorystów. Wolę Tero. Nie wiem czemu. Mimo że to jest mapa CT, to jakoś się łatwiej moim zdaniem bynajmniej gra w Tero. Jeszcze timeout. Dobra, poczekamy. Chwilę pogadamy. Właśnie, w planach mam nagrać również serię z Mafii dwójki. Jeżeli będzie mi działał pad od PS3 do Windowsa 10, bo nie mogę w ogóle... Nie wiem, dlaczego on mi go nie wykrywa. To będzie jeszcze z Pro Evolution z MyCluba seria. No i to chyba na razie tyle, co mam w planach. No, kurczę, ten mikrofon. No może teraz zadziała.
Jak założyłem na niego gąbkę, to wydaje mi się, że nie słychać tak dziwnie tego dźwięku. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie na nagraniu. Dobra, jak my tutaj ginęliśmy? Po czterech. No po czterech, tu po pięciu. Oni tak wygrywali to z jednym, tylko zdetonowali bombę. Dobra, dołączył koleś. Spróbujemy jeszcze raz zrobić tego one way'a. Dobra. Może teraz chwilę poczekam? Czy nie będą mieli eko? Rzucił mołotowa, dobra, poczekam, aż ten mołotow zejdzie.
B again.
No dobra, bomba B. Niepotrzebnie tego smoka rzucałem. No i na tekach mogą to ugrać, będzie ciężko to odbić. Na tekach. No jak ten flash nie wsiadł? One is bench. Rzucimy tam najda. No, jeszcze go zdjąłem. Dobra, czyścimy BS. O, jak fajny dźwięk dodali. O! Bardzo fajny dźwięk. Myślałem, że to po prostu update czy jakieś poprawki, ale usunęli operację już. Już nie można robić tych misji. Myślałem, że tylko ten update właśnie usunął operację, ale to jeszcze dźwięki Bizona. No musiał przeczytać sobie później. No 4 MVP, ładnie. Jakby się 16-1 wygrali, to może by i bił ten awans, ale wątpię. Dobra. Po co on stoi ze mną?
Two middle.
Orange, Watch Palace. Dobra, jeden leży. Niepotrzebnie koleś na kucka w ogóle wyszedł. Zabił go? Zabił. Ale ma pomysł.
Last mid.
No last mid jest dobra.
AWP.
No 0-1-7 koleś ma to. Nice team. Przyjemny mecz. Łatwy. Jaki banek wyszedł. W planach mam jeszcze nagrywać różne vlogi. Właśnie chcę też niedługo nagrać taki film informacyjny. Ogólnie o mnie i o moim sprzęcie. Że teraz zrobimy ich w ciula.
Moxie.
Dobra, smoke say.
B again.
Stawmy się tu. Znowu. Palace. I wyszedł Tetris już.
One is low HP. Car.
Smokuję tą rampę. B?
It's B, it's B.
Okej. To ratujemy. No nie, jeszcze.
One short.
Dobra, zaryzykuję wyjść skoczenie na shorta. Nie, nie wyszło mi. Raz mi to wyjdzie, raz nie.
One low HP.
Nice, wait me, I go pal.
Nice.
Nice.
Dobra. Jest to jakiś digiel? Nie ma. Jakbym był na odcinku awans jeszcze na pierwszym odcinku na kanale, to by było fajnie.
I go jump underground. Understand?
Mogę w ogóle stoper włączyć. Shadowplay nie pokazuje, ile nagrywam.
Ты по-русски можешь говорить, всем плевать.
O Jezu. Dobra, zaryzykujemy jeszcze inaczej teraz tą AWP.
Бля.
Jest tak agresywnie.
One pit.
Two middle.
Palace clear? Dobra. Bomb palace! I have bomb. Dobra, zrobimy tak.
One pit, last pit.
Okej. Dobry team mi się nawet trafił. Widać, że ogarniają. No mimo, że start miałem słaby, to idzie mi dobrze. A krótki odcinek będzie. Myślę, że za 20 minut nawet. Też nie wiem, ile nagrywam. A mogę zobaczyć bieżącą sesję, 26 minut. Tak z 19-18 minut pewnie nagrywam. No spróbuję jeszcze raz tą AWP. Nie! Ale się zdziwił koleś.
Maybe pit.
Tetris. Będzie ace?
Side box.
Ace'ik. O, ale zjebałem. Tu jest. Będzie ace. Ace na odcinku.
Nice.
Ale mam mecz teraz, nie?
No.
Zajebiście.
Ace.
Easy. Przecież ten trzeci kill to był masakra. No, Ace'ik z 5-7.
Ace.
No już mi się podoba. Ja chciałem Digle zamiast tego 5-7, no to opłaciło się, dobra. Podpalam sobie rampę. Spróbujmy z flashem.
B steps.
O. Nie, fuck. No nie, one palace. Ale zjebałem. Kurde.
Low HP B guys, you know.
Kurczę, nie przypuszczałem, że w ogóle koleś tam będzie, że oni w ogóle teraz B pójdą. W ogóle ubiłem go? No ubiłem za 24, ale myślałem, że tą peską już mu w głowę trafię. No dobra, zobaczymy, czy im wyjdzie ta runda, czy będzie 11-1. No i czekają. W ogóle kto został? No, najlepszy został. Zobaczymy. Może mu wyjdzie. O, już się chyba koledzy denerwują, podpowiadają. A bo to jest troll. Zielony ma granat. Co ja mógłby rzucić go? It's Palace B. Koleś by musiał spraya puścić.
Maybe under.
No, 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 it's Palace. Very nice. Kurczę, mimo że nie lubię grać AWP, to tak w CT na Mirażu. Dobra, M4 wyjmijmy. Podoba mi się ten skin. Nie wiem czemu, ale ładny jest. Niby taki zwykły, bo jest dodana ta niebieska linia. No ale ładny. Chyba smokuję rampę. I smoke rampę. Oh fuck. Nie zrozumieliśmy się z kolegą.
Low.
Trafił mnie! Za 3 HP. Dobra. Nagram sobie defensywnie. Oh fuck. Can be. Under. Daję kacza. Nie! Konektor! No kurde! Aj. Da, zobaczmy sobie tego typa, co on wykombinuje, jak przyjdą B. Idą B.
Mid stop.
Nie. It's B Palace.
LSB steps.
Wyjdzie mu to chyba. Teraz. No i mamy rundę. One more side. Nice. Take a K. Last in, take a K, please. Give me. Thank you. No i nie idzie mi, fuck. O, z dwóch czy trzech rund nie zabiłem. Gdzieś to był ace. Tam. Dobra, tu tak się ustawię. Idę A.
Ramp.
I po flashu.
Wypestkował ładnie. Dobra, zraszujmy sobie go.
Don't kill middle, please.
Czysto. B, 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 guys.
K kill middle and B one. Stay, you know.
Dobra, pójdę na to B. On ma bombę to. Under?
Last under.
Has been underground. 2 HP! Oh my god!
Wyczekam go. Pestka.
<laughs> Nice.
<laughs> Q1 tam poszedł. 93 dostał. Miał 2 HP. 0, 14, 3, 14, 3, 13, 5, 14, nie. No widać, że to ich słaby mecz. Dobra, zraszymy sobie na ostatnią rundę A. No niepotrzebnie mi. Albo. Przestraszyłem się tego. Nie spodziewałem się tego kompletnie, że on wybiegnie przez to. O, koleś zafleszował.
One stay middle box, you know, bitch, motherfucker.
I jeden na AWK niby. No stoi, dobra. One tap. Dajmy mu flesza. No i dobra. 7 MVP. Udana ta pierwsza połowa, nie powiem. No to jest dominacja. Dobra. Glocka albo Digla bym zagrał.
Go away, fast.
A, Glocka. Okej.
Shut up!
22, 1, 5.
Go with my friend.
No ładne mam staty. Przydałoby się tę zgonę utrzymać do końca gry już. Dobra, ja to aparty wyjdę. Wabik. Na galę. Take the bomb. Blue.
I'm low.
O kurde. Okej, let's rush. Lecimy. Dobra.
One more, one more.
What the fuck? T-spawn. No powiem wam, że koleś, który jest ostatni, praktycznie ugrywa im rundę. Z tymi dualami. One T-spawn, one ramp.
Two T-spawn, two T-spawn, yellow.
Yes, yellow go mid.
One stay pit, one stay pit, one stay T-spawn. Understand?
Green, don't rush, wait. Come on, yellow. No, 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 no knife.
Shift. No, on go usłyszy, kurde. Okej, teraz. Low HP. And last ramp. Come on, yellow. Nice, very nice. Czemu ja MVP nie dostałem? Takie ładne fragi zrobiłem. Szczególnie na tych schodach. Dobra, kończymy rundę.
Nice, very nice.
Nie, nie wbiję chyba teraz awansu. Szkoda.
Very nice.
Przydałoby się, ale...
Играем 15-1, very nice.
Chociaż może. Nie, wątpię.
Самая потная катка, блядь.
Lecimy.
Very nice.
O Jezu, ale spieprzyłem Firebox.
Во всем виновата Россия.
Jaki spray z tego P90. Ninja.
On stay side.
Nice plant. Dobra, przecież...
Plant.
Przyciszmy już grę.
Так вот так вот.
Ja nawet dam na 10. Plant yellow. No i dobra. Chyba już można napisać GG. Dobra, mamy to. No, nie ma awansu. No ale meczek fajny, dobra, zobaczę sobie ich rangi. Przy okazji.
Потнее не бывает.
Pewnie jakieś orzełki, orzełki w laurach. No, <laughs> orzełki w laurach. U nas orzełek w laurach też zamykał.
Бля. 2.17. Кого он убил вообще?
2.17 to skrzyżowany kałach był.
Тебя там и еще кого-то.
Ciekawe, jak go dobrał do tych orłów. Może grał z tym szeryfem? Albo z jakimś orzełkiem? Okej, to by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. No i widzimy się niedługo w kolejnych odcinkach. Cześć!